Siemano mordeczki, z tej strony ManiakPiro, witam was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, nie wiem czemu, ale znalazłem coś epickiego. Zwariowane pszczółki JM03 od Jorge, 12 sztuk. Zostały mi tylko dwie sztuki, ale zobaczcie to. Wyrób jest NWP, nie wymaga pozwolenia. Jakieś stare motylki. Ale co się okazuje? Motylki mają huk. Chodź. Pokażmy widzom. Jestem w szoku. A ty? Jedną, mieliśmy w sumie trzy, jedną żeśmy wystrzelili, tak? Ale kurde, jak na takie motyleczki są dzikie, ale mają nawet huk. Są gdzieś dostępne, to kurde, warto je brać, nie?
No, kurwa, widziałeś? Jaka kurwa sytuacja?
Motylki z hukiem, nie? Rzadko spotykane, ale takie małe, nie?
Kozak.
Kurde, na wybór MWP? Kurde, no zajebiste są, nie? Nawet nie są mega głośne, nie? Tak to wyglądają? Chwyta ostrość?
No coś tam jest.
No, zajebiste. Mam tu jeszcze jedną. Na pożegnanie w tym odcinku. Jak się podobało, łapa w górę, subik, dzwoneczek. A tobie jak?
Kozak.
Kozak, nie? Takie koperytka, nie? No.
No, dokładnie tak.
Jak gdzieś znajdziecie takie zwariowane pszczółki,
To wysyłajcie do Maniaka.
to w sumie nie. No w sumie poszukam może i na internecie, może wy też, może jak znajdę, to dam wam linka. Do następnego odcinka, trzymajcie się ziomki, na razie.